Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam coś, co już zacząłem robić. Jesteśmy, widać, w moim domu, na, na mojej wiosce. Dobra. Żeby tam polecieć, przyda nam się elytra. Elytra. No i w miarę fajerwerek trochę, nie? No dobra. Idziemy. Startujemy. Zaraz zobaczycie to, co ja chcę wam pokazać. Dosłownie zaraz. Proszę. Tutaj za tą kratką. No popatrzcie, tutaj. Jeśli pamiętacie, widzicie już na miniaturce, że tutaj, że tutaj była góra. Prawda? Tu była góra. I już nie ma. Już nie ma tej góry. Chcę ją wyburzyć i tutaj coś wybudować. Nie wiem, czy to będzie dobre. Napiszcie mi w komentarzach, czy to jest dobry pomysł. Znaczy, naprawdę, na razie to wygląda tak. Strasznie to na razie wygląda. I głupio. Na razie to wygląda po prostu bardzo strasznie, bardzo głupio. To jest taki nierówny teren strasznie. W ogóle nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. Tutaj nie będzie taki nierówny teren, tylko ja to potem wyrównam, zateguję to, yy, od, zakryję to dirtem, grass blokiem to zakryję. Tu się wszystko ładnie wyrzeźbi, to będzie tak płaskie jak, no normalnie, jak tutaj na przykład. Widzicie tutaj. Będzie takie płaskie. I ładnie to będzie wyglądać. Nie wiem. Ja niedawno wpadłem na ten pomysł i zacząłem to robić, to znaczy, no niedawno, no. Jako w grze to niedawno, no bo wczoraj wpadłem na to. Wczoraj wpadłem na ten pomysł i nie wiem, pytam się was w komentarzach, czy to jest dobry pomysł. Czy to jest dobry pomysł, bo to wygląda na razie źle, ale za niedługo to będzie dobrze wyglądać, tylko trochę czasu będzie. Na razie tu jest coś takiego, a za niedługo tu będzie ładne i jeszcze jedną budowlę wybuduję. Potem wam pokażę, jaką zbuduję ją. Zbuduję ją po prostu i wam pokażę. To będzie, no nie wiem, czy następny odcinek, raczej chyba nie, bo to mi dużo naprawdę zajmie. Ale no będzie to któryś tam odcinek na pewno. Któryś tam na pewno. Możecie być spokojni, będzie. Żebym teraz się nie zabił jak w ostatnim odcinku. Okej, żyję. Żyjemy. Ja mam zbrojki. No, dobra. To ja myślę, że to by było na tyle. Z dzisiejszego odcinka chciałem wam tylko pokazać. Taki króciutki odcinek jest. Miałem wam tylko pokazać. No i co? No i ja bym się już z wami pożegnał. To elo!